Witam Państwa na kanale Zdób to Sam, czyli jak nie zepsujesz, to się nie nauczysz. Na pierwszym moim filmiku odnośnie obsługi pieca opisałem cały taki proces postępowania z piecem i procesem palenia w tym piecu. Poproszono mnie, abym zobaczył ten piec. Ten piec to jest to samo, co na pierwszym filmiku, tylko tam był jeden trzy piec kaminu, a ten jest jeden jeden. Osoba ta miała problem z paleniem w tym piecu, gdyż dym nie szedł do komina, a wychodził tą klapką na pomieszczenie. Po dokonaniu oględzin tego pieca, zapoznaniu się z całą instalacją kominową, potwierdziło się to, co właśnie mówiłem w moim pierwszym filmiku, a mianowicie stary komin, przekrój to jego jest sto na sto dwadzieścia w oryginale, niemniej jednak z powodu braku szczelności była włożona rura żaroodporna, czyli w kształcie elipsy, także otwór teraz mamy w granicach osiemdziesiąt na sto, no sto dziesięć, no gdzieś tak w tych granicach jest y, otwór tego o, komina. Y, powodowało to właśnie, że y, był słaby ten ciąg kominowy i dużo dymu przy paleniu, przy rozpalaniu, bo jak już był żar, to już nie było, to już nie miało to miejsca, ale cały proces palenia, tak jak obecnie się pali w piecu. Rozpaliłem ten piec, żeby Wam pokazać gro tą klapką, tymi drzwiczkami wybijało na pomieszczenie. Zastosowałem pewne rozwiązanie, a mianowicie wstawiłem do tego otworu rurę, która, jak wcześniej mówiłem, ma na celu dopalanie dymu z palni, które idą do komina. Widziałem już takie y, pewne opcje, że tylko króciec wystawał. Zamkniemy dolną klapę. Widziałem już takie opcje, że tylko wystawał tutaj ten króciec. Ja postanowiłem go przedłużyć, czyli uformowałem przód rury na otwór prostokątny, który tutaj żeby wszedł, a tył zostawiłem okrągły i Zamontowałem tutaj klapkę wlotu powietrza. Rura ta musi być skierowana w dół, bo gdybyśmy ją dali w osi albo lekko do góry, to powoduje, że robi się komin i ona wtedy znowu nam ten dym wyciąga. Jeśli jest skierowana w dół, to zasysa z dołu nam te powietrze, one idzie nam tutaj w górę, one nam idzie tutaj w górę i dopala nam te wszystkie frakcje tutaj dymne, te spaliny, powodując to, że nie wypuszczamy tego w środowisko. Mogę śmiało zamknąć, otworzyć całą klapę, co przedtem było niemożliwe, bo ilość tego powietrza, tak jak mówiłem wcześniej, wtłaczana do pieca, nie była, nadąż-, nie, nie była możliwa odebra-, odebra-, ode-, nie było jej możliwość odebrania przez komin. A gdyby nawet komin to odebrał, no to wtedy mamy efekt, jaki mamy, czyli wali z komina czarnym dymem, wszystkimi frakcjami niedopalonymi i cząstkami związków, które wydzielają się do atmosfery, które powodują tak zwany smog, popsucie atmosfery, duszenie, nieprzyjemny taki duszący dym, który się unosi w powietrzu. Tak jak mówiłem wcześniej, tak jak mówiłem wcześniej, nie ma rzeczy niemożliwych. Do wszystkiego trzeba umieć dobrać odpowiedni piec, wielkość pieca, a czasami po prostu wymaga to pewnych y, zmian, y, modyfikacji, bo mówię, y, każdy inny, w tym przypadku absolutnie, w tym przypadku absolutnie żaden piec y, z nadmuchem by się nie spełnił, gdyż wentylator by podawał powietrze, komin nie nadąży tego odbierać, powodowałoby to, że i tak spaliny dużo by wychodziło na pomieszczenie i dużo by cisło, i ile by tam komin przyjął, tyle by to pocisło i by to wszystko wycisło w atmosferę. Mówię, że każdy piec wymaga indywidualnego podejścia, dlatego trzeba go się z nim zapoznać, nauczyć się, nauczyć się w nim odpowiednio palić w tym piecu. Ustalić pewne techniki, pewne ustawienia, parametry tego pieca. A jak pokazałem tutaj, czasami wymaga małych modyfikacji. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.